Siemka do wszystkich. Witam wszystkich. Jestem Maciej. Dziś nagrywam filmik z Lunką. Pokaż Luna do widzów. Ślicznie. Dzisiaj pokażę wam, jak ją ułożyłem. Dobrze. Siad. Ślicznie. Łapka. Dobrze. Druga. No, to też. Nie chcę. To chcę drugą. Ślicznie. Proszę. Takie podstawowe siad łapki nauczyła się w 2 miesiące. Wiadomo, że od razu... Kurde, Luna, chodź <laughs> tutaj. Wiadomo, że od razu się nie nauczy. Potrzeba czasu, trzeba być cierpliwym co do psa akurat. To chyba jest logiczne. O, więc tak, koniec spokojki. Pokażę teraz, czegoś się bardziej się nauczyła. Lunka. Masz, masz. Lunka, masz, masz. No, Lunka. Kurde. Siad. Łapka. Dobrze. Łapka. Nie ta. Drugą chcę. Dobrze. Leżeć. Leżeć. Zostaw to. To jest nie to, nie. Dobrze. Nie rusz. Nie rusz. Nie rusz. Nie rusz. Nie rusz. Proszę. No, chciała chociaż ten dobry przysmak akurat. A teraz zmienię coś trudniejszego. No, są smakołyki. Tak, są. No, jest jedna. Nie rusz. Nie rusz, Lunka. Nie rusz. <laughs> Dobra, Wary już też umie, ja wiem, widzę. O, dobra. Lunka. Nie rusz. Nie rusz. Nie rusz. Nie rusz. Nie rusz. Nie rusz. Dobrze, ślicznie. Nie rusz. Nie. Proszę. No, takie podstawowe rzeczy. Waruj, leżeć. Potrafi. A teraz na przykład jest taka też sytuacja, jak mi czasem jest mi smutno, albo właśnie no potrzebuję tulasu czy coś takiego, to jest taka reakcja. Znaczy, Luna, kuźwa mać, wypluj mi to. Nie odgryza, nie ma. Zostaw. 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 Dawaj, dawaj, dawaj. Chodź tutaj. Chodź, dawaj, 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 chodź, chodź. A. A. Leżeć. Jest też taka sytuacja na przykład, że jest mi akurat źle. Luna teraz, kurde, czymś się zainteresowała, więc muszę... O, tak, tak. Lunka, tutaj masz, kurde, tutaj masz. Chodź, chodź, szukaj, szukaj, szukaj.
Nie tak, Lunka, kuźwa! Nie tak miało wyglądać! Nie tak miało wyglądać, Luna! Leżeć! I siad, Boże! Siad! Lunka. Siad.
Się zaplątała.
Lunka, daj mi tą łapkę. I kurwa, no. Dobrze. Lunka, masz. Dobra, masz. Bo ryj, kurde, nie to. Te masz, to masz przysmaki. No, przysmaki, no. Akurat chciałem pokazać, bo kurde, bo akurat było zajęcie. Byłem zajęty przez chwilkę, no. Jak jestem właśnie smutny, albo jak mi jest źle, pamiętaj, że ma zawsze mnie. To też potrafi. Tak jak każdy pies. Tu masz ryj. Zawsze po brzuszku. Tak, mój piesio. Mój piesio. Wypluj to. Wypluj to. Lunka, wypluj to. No jak widać, kurde, ją puściłem. No nie ucieknie, bo jestem blisko. Ogólnie też jak ją puszczę, może też tak być, że ucieknie. I raz zawsze tylko reaguje na Lunka masz, bo zawsze mam przysmak. Jak mówi, Lunka masz. Lunka masz. Masz. O. Widać. Kurde, widać, cała biała. Brudny pies, troszliwy pies. Czasami można tak powiedzieć. Ale jak myśl cały czas, codziennie. Jakby tak się wróciła. Kurde, Luna. Nie plącz mi się, kuźwa. No. Ej, Jezusie. No, daj mi tutaj. Kurde, Luna, nie plącz się, nie ruszaj się na chwilę. Ech. Chyba nie wyjdzie to, bo kurde za dużo zapachów. Lunka. Masz, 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 masz. Kurwa mać. Chodź tutaj. Masz. Wąchaj. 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 <laughs> Zatrzymałem sobie smakołyki dla siebie. A nie masz za dobrze tej? Nie kop mnie, kuźwa, Luna. Sami o, głupawka bierze. A półtora roku, tak się jak szczeniak. Ona by się wybiegała, a ja ją puszczę, bo ciężko ją złapać.
Dlatego najlepiej w taki sposób. Teraz smycz pewnie złapie. O, pchły. Aha. Się nabiegała, głupawkę mi zapała. I bardzo mnie ośmiela jej ten wzrok. No nic, to nie wyjdzie akurat. Ale tak, że zachowuje się ten. Jak dmucham ją właśnie w twarz, zawsze mnie tak przytuli. Akurat na koniec filmiku pokażę wam zdjęcie, jak właśnie tuli mnie. Jak mi jest źle. Naprawdę to jest super sprawa. A teraz zryj to. No, szukaj. Dobra, chyba dość. Ogólnie tyle na dziś. Ona już chyba ciągnie na swój teren. Ma swoją drogę, zawsze chodzimy dwoma ścieżkami od bloku. Teraz Luka, proś, chodź, poproś, poproś, o, poproś, poproś, ślicznie, ślicznie, ślicznie. Masz, masz, masz. Dobry piesio. Dobra, kończymy, bo to już samochody jeżdżą, będzie tak wesoło. Więc jeśli chcecie być na bieżąco z filmami, subskrybujcie kanał tam na dole. Jeśli wam się spodobał film, łapkujcie. No i co? Do zobaczenia kolejnych filmów. Eluwa!